Przywieźliśmy dostawę pani. Tutaj. A tu zamknięte jeszcze pani.
A co będzie?
My tutaj świeże pieczywo przywieźli. Z Białegostoku my tutaj przywieźli, no. Tutaj będzie mięso, będzie drób.
Warzywa?
Warzywa, to ja nie wiem, skąd wy tutaj będziecie mieć, ale pewnie gdzieś tam spod Warszawy. My tutaj warzyw nie dowozimy, nie dowozimy. O, widzę pani, tutaj panele słoneczne. To wy tutaj będziecie mieć, tutaj przy tym Dino, będziecie mogli prąd sobie pobierać. Może ładowarki jakieś do telefonu będą, bo mi się prawie już zaraz rozładuje. No, dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy. A tu jest zamknięte. Izabela, przyszłaś na jakieś promocje?
Zamknięte. Tak, przyszłam po kabanosy. <laughs> Tak.
Kabanosy zjedzone. A teraz czekamy, kiedy tutaj otworzą. Podobno otwierają na początku stycznia.
Stycznia?
Tak.
A, ale zobacz, co mnie zastanawia, że tu są bardzo małe okna, nie? Jakby w ogóle okien.
A po co ci okna?
No nie wiem, a co nie powinno być?
Tam, gdzie pod oknami są półki i to nie tracimy po prostu przestrzeni i tam układamy towar.
No w sumie tak, no w sumie tak, no tak.
Miałaś kiedyś sklep, to wiesz, jak to jest.
Tak, wiem, o co chodzi, tylko wiesz co, ja się cały czas zastanawiam, czemu to aż taka wielka zadyma z tym sklepem tutaj jest, bo ja tego nie rozumiem.
No jak wielka zadyma, jak wielka zadyma. Ktoś miał dostać nagrodę za reklamę, którą sami ludzie zrobili.
Sklep jak sklep. No. No właśnie.
Bo wiecie, że tak jak mówiłem w wcześniejszej rolce, Dino nawet nie ma aplikacji, dopiero pracują nad tym. Próbowali mnie zatrudnić, ale ja za drogi dla nich jestem.
Za drogi. Ale już niedługo będziemy mieć nasze szkolenia, nie?
Tak. O właśnie, jak chcecie...
Zaczynamy nasze szkolenia już i słuchajcie, będą naprawdę takie fajne premium za bardzo dobrą cenę.
Czego będziesz szkolić?
Z internetów.
Jak zrobić 10 milionów wyświetleń na Facebooku na przykład?
Właśnie, właśnie o to chodzi. Jak to wszystko ogarnąć, to nie będą stricte jakieś takie, wiecie, takie tylko tak, tak, tak książkowo, tylko tak.
Ale jest dużo tych szkoleń. Każdy pokazuje jedną checklistę.
Ale my jesteśmy prawdziwi, my pokażemy naszą.
Dodawać, wejście w niszę, dawać dużo, zrobić obserwujących, później mają cię pokochać i mają od ciebie kupować.
No to jest takie właśnie sprzedaż, sprzedaż.
A ciekawe, czy nas kochają, co?
Bardzo.
Kto nas kocha? Czy nas widzowie oglądają, super kochają?
Ja siebie kocham. Ja siebie kocham i ciebie kocham.
Chyba nas nie kochają.
Kochają.
Dobra, idziemy na spacerek jeszcze.